No i witam Was serdecznie w drugim dniu tes- robienia testu na Gathering odnośnie od zerowego poziomu do poziomu tieru ósmego narzędzia. Dobra, ja już odpaliłem grę, w takim razie oczywiście zaczynamy, włączamy sobie stoper i lecimy. Mam nadzieję, że pierwsza odsłona Wam się podobała. Teraz robimy drugą odsłonę. Miejmy nadzieję, że pójdzie nam to dobrze. Dobra, na tym skończyliśmy, to sobie kupiliśmy, ale mamy siedemset sześćdziesiąt osiem tysięcy, bo widzę, że w markecie posprzedawało się o tomisko i również tutaj kolejne tomisko się sprzedało. Super, mamy siedemset sześćdziesiąt osiem tysięcy, więc możemy przejść do zakupów. Kupmy sobie na przykład peleryna yy, Forsterlinga. Uuu, cenę ma swoją. No ale dobra. Kupujemy, bo idziemy na czarne. I teraz tak. Yy, jeleń. Tak, tak to jest. Jeleń. Tak, mamy jelenia, tylko że ja nie mogę jeszcze używać. Nie mogę używać już. Mogę używać. Dobra. Weźmiemy sobie jelenia, żebyśmy byli bardziej... Mm, kurde, mogłem doskonałego kupić, ale z... No wiecie, co zrobiłem. Dobra. Naprawmy W. Peleryna to od razu niech się sprzeda, bo nie wiem, czy to ktokolwiek kupi. osiem osiemset, niech idzie w świat. Ale dałem ciała z tym jeleniem. Dobra, nieważne. Ulepszymy sobie szybko jelenia. tysiąc czterysta, żeby nam się to udało. Raz, dwa, trzy. Dobra. Aż tak bardzo nie zjebałem. Dobra. No i co? Ja biorę bańkę, no i teraz tylko na czarnych, tak? Siedzimy i robimy zbieractwo. Ale wiem co, jak idę na czarne, to jeszcze jedną rzecz. Mikstura niewidzialności szesnaście tysięcy. Dobra, jedną mam nadzieję, że mi starczy. I tą sakwę jeszcze bym zmienił. Sakwa. No dobra, początek taki, no widzicie, no troszkę zakręcony, ale to zakręcony tylko z tego powodu, że chcę wam pokazać, jak mniej więcej się przygotowuję do tego. czterysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Ile mamy punktów? sześćdziesiąt sześć, ale teraz będzie tragicznie to nabić. Gdzie mamy nasz kochany ten. Yy, I mamy dwieście trzydzieści cztery. O, ale tu będzie farmienia. Dobra. Zabieram się za zbieractwo w takim razie. I oczywiście jakieś zapraszam na urywki, jakieś tam potem moje komentarze. I widzimy się pewnie na końcu na podsumowaniu takim dłuższym moim.
No i trzy godzinki minęły. Czas wrócić do bazy. No i teraz zbliżamy się, że za chwilkę będzie dwadzieścia procent na sierpie piątkowym, więc za chwilę będzie można sierp szóstkowy tak naprawdę kupić. W sensie, jeśli byśmy mieli punkty nauki. I tu jest właśnie pies pogrzebany, ponieważ mamy tylko siedemdziesiąt punktów nauki. I zaraz sprzedamy rzeczy, odbierzemy wszystkie nagrody z dziennika i zobaczymy, jak dużo nam brakuje. No i tu będzie trzeba zrobić jakiś fokus na... Tak naprawdę fokus na zdobycie jak najszybciej yy, książek z punktami nauki, tak? Dobra, szybka sprzedaż. Dobra. Idziemy do skrzyni.
Dobra, odbierzmy wszystko. O, w zbieractwie już mamy <clears throat> pierwszy tak jakby podpunkt nawet zdobyty. A, ja nie odebrałem wszystkiego, tylko dobra. Jeszcze raz. E, tu, teraz odbierz wszystko. No i patrzcie, drwal, drwal, o. Mamy to misko zbieracza szóstkowe. To od razu sobie łykniemy. dwa i pół tysiąca punktów mniej do zdobycia. Dobra, uciekać, to niepotrzebne, to niepotrzebne, niepotrzebne. A, dobra, odblokowany ten przedmiot, bo pewnie na głównej postaci mam odblokowany i dlatego, dobra. Nieważne. I teraz tak. Mamy tu rzeczy. Użyjmy sobie wszystkich tych. I teraz ja zwróciłem w ogóle uwagę wcześniej, że ja biegam z drugim skillem zamiast, z pierwszym skillem po dwu zamiast drugim. Więc y, użyjmy sobie. Ile potrzebujemy jeszcze punktów? dwa tysiące. Dobra, użyj tego. I dobra, mamy teraz to, co powinniśmy mieć. Yy, no dobra. Ja na chwilkę obecną robię pauzę, nie wiem, z pół godziny, czy z, może z godzinę czasu nawet. I będę dalej w dniu dzisiejszym kontynuował to zbieractwo. Yy, ale pauzujemy sobie nasz stoper, wylogowujemy postać. I wracam za jakieś pewnie godzinkę, może pół godziny. Zobaczymy, jak szybko się wyrobię z rzeczami. Dobra. No i jesteśmy z powrotem. <clears throat> Logujemy się do świata Albiona. Odpalamy sobie nasz minutnik, niech sobie leci. I pokażę Wam tutaj teraz, po, pojawiają się pewnie na ekranie misje z dziennika, które są łatwe do zrobienia. Bądź jeśli będziemy robić zbieractwo, one same będą nam się robiły, te misje, a te misje ułatwią nam, żebyśmy szybciej wbili e, tier ósmego, jeśli chodzi o zbieranie. Będziemy musieli nawet odejść na chwilę od zbierania, żeby zrobić, nie wiem, pięć, no może pięć minut to przesadziłem, ale pewnie z dwadzieścia trzydzieści minut poświęcić, żeby zdobyć kilka książek z tymi punktami nauki, bo to nam zaoszczędzi mnóstwo czasu, jeśli chodzi o zbieranie. No ja się biorę tak naprawdę za, za robotę. Pierwszą tam misją, jedną z misji było handel z graczem. Jakby ktoś ode mnie coś wziął, to by było super. <clears throat> Mamy jakiś śmieć? O dobra, damy komuś to. Może będzie ktoś chciał ze mną wymianę zrobić. Za daleko.
I handel zakończony sukcesem i jak widzicie dostaliśmy za to dziesięć punktów e, nauki. Dobra, ja się biorę za zdobywanie tych punktów nauki. No, mam nadzieję, że no nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut maksymalnie mi zejdzie, żeby zdobyć jak najwięcej tych punktów. I potem e, szybko dobijamy te dwadzieścia procent na sierpie, żeby mieć tieru szóstego i od tieru szóstego już będzie dużo, dużo szybciej nam szło to zbieranie.
Przyszedł ten czas, przyszedł czas na losowanie. Jest sobota po godzinie osiemnastej, ja już przygotowałem arkusz w Excelu z waszymi nikami, które zostawiliście pod filmem, o którym prosiłem, żebyście zostawili komentarze, jeśli chcecie wziąć udział w losowaniu jeden z sześciu tych broni. Teraz za chwilkę wylosujemy sześciu mm, osób szczęściarzy, którzy wygrają sobie Przyzwać Cieni sześć cztery wraz z awalońską energią i wyssaną energią, jeśli by chcieli sobie ten, tą broń ulepszyć. Dobra, nie przedłużam, przeskakujemy od razu do arkusza, w którym jest, są przygotowane wasze niki. dwieście trzydzieści pięć osób wzięło udział w dzisiejszym losowaniu. Bardzo mi z tego powodu miło. Ja w takim razie przeskakuję od razu do formuły, która będzie nam pomagała losować. Bierzemy dwieście trzydzieści pięć osób. Dla przypomnienia, jeśli wypadnie zero, no to zero nie bierze udziału, bo tutaj będzie nam losowało od zera do dwustu trzydziestu pięciu i losujemy pierwszą osobę, która wygrywa. Jest to numer sześćdziesiąt osiem. Numer sześćdziesiąt osiem wygrywasz. Przeskakujemy sobie dalej. Kolejną osobą jest sto trzydzieści trzy. sto trzydzieści trzy igla kropka p l wygrywasz. Następną osobą, która jest, to sto dziewięćdziesiąt cztery. sto dziewięćdziesiąt cztery mamy tutaj. Następną osobą, która wygrywa, to sto trzydzieści jeden. sto trzydzieści jeden tu. Dobra, przeskakujemy sobie dalej. Kolejną osobą dwieście pięć. Numer dwieście pięć wygrywasz. Już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. I ostatnia dodatkowa osoba, bo w tym dzisiejszym losowaniu aż sześć osób wygrywa i następną jest trzydzieści siedem. Numer trzydzieści siedem. Parzysty, parzystokopytny. No dobra, parzystokopytny. Jesteś osobą szóstą, która wygra. Jeśli widzicie swoje niki tutaj, które bra-, brałem, wysyłajcie mi invite'a, e, do przyjaciół w grze, żebyśmy mogli się widzieć, kiedy jesteśmy online, żebym mógł wam przekazać nagrodę. Teraz pewnie widzicie wycinek sześciu osób. Ja wam oczywiście gratuluję i zachęcam do obejrzenia do końca materiału, który teraz oglądacie, i do następnego filmu, bo tam będzie kolejny konkurs. Dobra, trzymajcie się serdecznie, miłego oglądania.
No i wróciliśmy sobie do miasta po pierwszym zbieraniu na czarnych mapach w secie tieru szóstego i pierwsze jakieś fajniejsze pieniądze ze zbieractwa. Szybko sprzedaż. Tego oczywiście nie jako szybka sprzedaż, bo to by się nie opłacało. Ale cała reszta idzie w piach. dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy. Dobra. I teraz sobie sprzedamy to za dwieście siedemdziesiąt pięć. No i dobra. Na dziś ten, na te, w tym odcinku drugiej części, no to będzie na, na tyle. Yy, oczywiście zrobię sobie tylko szybkie podsumowanie z wami, że tak. Pamiętajcie, że trzeba, jak chcecie szybko wbić narzędzia, trzeba sobie te punkty nauki szybko ogarnąć. Jak ogarniemy sobie te punkty nauki szybko, to w ten sposób szybciej wbijemy wyższe narzędzia. Czym wyższe narzędzia, tym łatwiej nam będzie zbierać i zarabiać więcej pieniędzy. Zobaczycie, jak wbijemy sobie tier siódemkowy tylko w tym już trzecim odcinku, to jak szybko do tieru ósmego dojdziemy. To będzie już po prostu sama przyjemność zbierania, bo będzie tak szybko się zbierały rośliny piątkowe i szóstkowe, wszystkie będą prawdopodobnie się podbijały, że będzie razy dwa, czyli będziemy tam za każdą roślinę sto albo dwieście punktów, w zależności jakiego tieru dostawać, więc bardzo szybko wbijemy sobie ten ponad milion fejmu na ten tier ósemkowy. E, oczywiście w dniu jutrzejszym, czyli tam w tej części trzeciej, poświęcimy też troszkę czasu na zdobycie tak, tych książek punktów nauki, bo mamy dwieście pięćdziesiąt sześć teraz, a potrzebujemy trzysta pięćdziesiąt jeden. I tu mamy, na pewno mamy dziesięć punktów do zdobycia z surowców mobów, więc to, to na pewno za zabijanie driady, zbieranie z nich będziemy mieć na spokojnie te dziesięć punktów. Roślinkę ósemkową, jak się zbierze, to chyba się dostaje pięćdziesiąt punktów bądź dwadzieścia, już nie pamiętam. No i pójdziemy sobie na danga ósemkowego, ubierzemy się w jakieś pięć dwa seta i zrobimy szybko bossa tylko, żeby dostać dwadzieścia punktów. Postaramy się jak najszybciej to zrobić. Oczywiście tą roślinkę ósemkową to dopiero jak będziemy mieć set tieru siódmego, ale to już wyszedłem do przodu. No dobra, tak to wyglądało, moi drodzy. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, bo takiego kontentu na YouTube, jeśli chodzi o zbieractwo, no to chyba nie ma nigdzie, żeby ktoś zrobił od zera do tieru ósemkowego, a ja dla was to robię, poświęcam swój czas, żebyście zobaczyli, jak to zrobić, jak jesteście nowymi graczami, w jaki łatwy sposób można sobie wbić ten tier ósemkowy. A jak jesteście starymi graczami i nie zbieraliście jeszcze, to możecie zacząć zbierać, bo widzicie, że to nie jest nic trudnego. Dobra, ja nie przeciągam, widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!